Mogło być na równej wysokości, żeby nie było, że jestem aż taka niska, jak naprawdę jest.
No jesteś malutka, jesteś 9,8.
Jeszcze rosnę.
<laughs> Hello. Jeszcze rośniesz, no właśnie. Proszę pani.
Ja jeszcze do 19 lat się łudziłam, że urosnę. No nie wiem, czy...
Wyglądasz przepięknie.
O ja, so cute!
So cute i so sweet. <laughs> Cześć, siemanko, witam Was bardzo gorąco. Jestem w Artefakcie, moim ukochanym miejscu w Krakowie. No i dzisiaj w Artefakcie mamy super fajny, dziewczyński, taki można powiedzieć 8-marcowy występ. No i może Pola opowie, co się dzisiaj na tej scenie wydarzy.
Jest to wydarzenie, gdzie będzie na początku open mic, gdzie wystąpię z innymi dziewczynami.
Nazywam się Alina Syrek. Niedawno rozpoczęłam swoją przygodę ze stand-upem.
Dzień dobry, nazywam się Dorota Kaczor i zaczęłam swoją przygodę ze stand-upem w sierpniu tego roku, właśnie na tej tutaj scenie dziewczyńskiej.
Kasia, powiedz mi, kim jest. Kasia jesteś.
Tak, tak, cześć, cześć.
Kasia, cześć! Kasia, powiedz, jak masz na imię?
Okej, jestem Kasia, na drugie mam Karolina i stąd mój pseudonim artystyczny.
Kasia Karolina.
Tak, tak.
Jestem Asia i to nasze tutaj dzisiejsze wydarzenie jest organizowane z ramienia Kobiet Rakiet, czyli takiego naszej takiej pierwszej organizacji krakowskiej, która wspiera aktywizację kobiet w środowisku komediowym.
I będzie fajnie.
No, niewątpliwie, ale wydaje mi się, że to wydarzenie jest już któryś raz, chyba drugi.
Tak, to jest już kolejne wydarzenie. Mam nadzieję, że będą kolejne w przyszłości, więc jest to cały czas rozwijane, jest coraz więcej dziewczyn na open mic, możecie się zgłaszać na przyszłe wydarzenia. Także myślę, że warto przyjść i na widownię, i na występ.
Więc właśnie staramy się tak, żeby te kobiety były na scenie, żeby na scenę śmiało wychodziły, żeby się nie bały. Więc tutaj mamy takie bezpieczne miejsce akurat w Artefakcie, gdzie kobiety mogą się czuć bezpiecznie i zaprezentować swój materiał.
No a jeśli przechodząc do właśnie takich pytań, które na dzisiaj przygotowałam dla dziewczyn, no to pierwszym pytaniem jest Pola, co skłoniło Cię albo co Cię popchnęło do tego, żeby tworzyć komedię i występować dla ludzi?
Tak sobie postanowiłam, że będę występować, ponieważ byłam na jednym występie, oczywiście Michała Lej, i stwierdziłam, że on mówi super żarty, ja też może będę miała kiedyś super i będę występować z nimi. I jeszcze taka jedna sytuacja, co już tak mnie pchnęło, żeby wystąpić, to widziałam występ mojego znajomego w internecie i on miał słabe żarty i stwierdziłam, że mam lepsze.
<laughs> O, jakie odważne w ogóle! Kurde, ty to jesteś pewna siebie.
No, także... <laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest cecha, którą komik czy tam komiczka musi mieć, zdecydowanie.
Ale to... Tak, no ale to ja stwierdziłam, że są lepsze. To Widownia oceni, czy naprawdę. <laughs>
Dobra, więc koniecznie, jeśli jeszcze będzie takie wydarzenie, to musicie przyjść i sprawdzić Polę, czy rzeczywiście ma lepsze żarty niż niektórzy faceci, jak uważa.
Więc rzucę takim sucharem, że całe moje życie to komedia, haha. Natomiast powiem szczerze, że ja mam dosyć bekowych rodziców i od najmłodszych lat na przykład mój ojciec oglądał kabarety, więc i on też ma takie poczucie humoru, więc jakoś od dziecka miałam taką misję, że ja muszę ludzi rozśmieszać i zawsze strzelałam na przykład dowcipami.
A, no tak.
I też mam dobrą pamięć i lubię zapamiętywać różne śmieszne historyjki. Więc jakoś mi się to tak wszystko złożyło i do tego lubię przeklinać, więc to jest taka mieszanka.
Zazdroszczę. O, proszę pani, no to zapraszamy na scenę w takim razie.
No.
W sumie pomysł na stand-up pojawił się w czasie pandemii. Myślę, że wszyscy odkrywali jakieś swoje ukryte talenty, próbowali sobie jakoś zajmować czas. No i właśnie wtedy, jako że miałam niespożytkowane pokłady czasu, napisałam pierwszy program i przyszłam tutaj na to wydarzenie.
Przede wszystkim chciałam spróbować stand-upu, chciałam spróbować tej formy, ponieważ zajmuję się troszkę inną formą artystyczną, sceniczną, ale bardziej teatralną. Stąd pomyślałam, że może ze stand-upem też będzie po drodze. Mam też taką misję odśmieszania stand-upu i mówienia o ważnych rzeczach za pomocą mikrofonu i tych 5-10 minut.
Myślę, że zawsze miałam takie flow, żeby właśnie komedię robić.
Mhm.
A moja przygoda z komedią właśnie zaczęła się tutaj w Artefakcie, kiedy poszłam na zaprzyjaźnioną grupę improwizacji teraz oglądać i tak stwierdziłam, że kurczę, to jest strasznie fajne, ja też chcę to robić. No i potem zapisałam się na kursy i tak to się potoczyło i tak sobie właśnie w tym siedzę.
Wow. Czyli mówisz, że są kursy impro.
Są kursy impro, tak.
Czyli jak ktoś czuje powołanie i chciałby spróbować, to zdecydowanie jest coś takiego. Otwarte są drzwi, okna i piwnice.
Zdecydowanie. I to jest nie tylko improwizacja sceniczna, taka stricte komediowa, również jest improwizacja w pigułce, na przykład jak sobie w pracy radzić, jak improwizować, jak radzić sobie na przykład ze stresem i to wszystkiego też tego uczy improwizacja.
Mhm.
Więc nie tylko trzeba się skłaniać ku komedii na scenie.
No dobra, a skąd czerpiesz właśnie inspirację do takich żartów? Tak siadasz i piszesz to, co widzisz za oknem, czy po prostu, wiesz, są takie momenty, gdzie o, to jest totalnie dobre na stand-up. Zapiszę to i wystąpię z tym na scenie. Jak to jest?
Bardziej tak właśnie, że mam taki przebłysk weny.
Mhm.
Raczej tak jak usiąść i pisać, to już dopisać jakąś historię, coś zmienić i coś tak dośmieszyć, ale tak bardziej to z życia są takie uderzenia właśnie, że to jest w sumie fajne.
Fajnie. I zapisujesz to bardzo szybko, czy starasz się zapamiętać?
Jak się staram zapamiętać, to potem zapominam, więc zapisuję.
Okej.
<laughs>
<laughs> A to zapisujesz tak na kartce, na telefonie, czy może się nagrywasz od razu?
Właśnie na początku miałam taki system, że zapisuję w zeszycie i to był zły system, bo miałam jeden zeszyt, a nie zawsze ze mną był i dlatego zapominałam, więc teraz zapisuję w telefonie, mam notatki i jest zawsze przy mnie.
Nice.
Powiem Ci, że często ja tworzę żarty sytuacyjne, że na przykład coś widzę i ja to skomentuję i już jest żarcik.
Mhm.
Na przykład w pracy potrafię tak podsumować, że ludzi rozpierdalam jednym zdaniem.
A, to złoto.
I też po prostu mam dobrą pamięć i zapamiętuję różne historie, też te, co ludzie mi mówią. I na przykład dzisiaj będę mówić dużo historyjek z życia tak naprawdę moich znajomych. Tak, bo bardziej poszłam w stand-upie w storytelling tak naprawdę.
A, rozumiem.
Mhm.
To fajnie.
Także po prostu inspirację czerpię z życia, z opowieści innych, dlatego też słuchanie jest to dobra umiejętność.
Inspiracje płyną z życia. Czasem w ogóle mam wrażenie, jakbym występowała w Dniu Świra, więc 90%, 90-80% programu, jaki przygotowuję, jest oparty na tym, co dzieje się w moim życiu.
A odmień być.
Weź, tato. <laughs>
No co ty, tato? Właśnie, tato. Oglądałaś ten film?
O, co najmniej 10 razy.
Czyli jesteś fanką. Praktycznie znasz na pamięć.
Tak, tak. I czasem mam naprawdę wrażenie, jakbym w nim występowała.
No nieźle.
Z reguły jest tak, że jak wchodzę na scenę, to poruszam tematy, poruszam rzeczy, nazwy, które przydarzyły mi się tego samego dnia tak naprawdę.
Mhm.
No więc to wszystko bierze się z głowy.
To, o czym mówię, to jest tak naprawdę opisywanie rzeczywistości, którą widzę.
Mhm.
Obiecałam sobie, że nie będę wymyślała historii, że będą to historie, które się naprawdę wydarzyły, czy moje prawdziwe spostrzeżenia. Na razie udało się przez kilka edycji tutaj tej dziewczyńskiej sceny. Mówię o tym, co widzę, mówię o historiach, które się naprawdę wydarzyły, więc rzeczywistość kobieca, rzeczywistość wokół nas to jest moja inspiracja i absurdy rzeczywistości.
Dokładnie. Ale też i siła kobiet.
Jak najbardziej.
A jeśli chodzi o komików, którzy bardzo cię śmieszą i odpowiadają twojemu poczuciu humoru?
Wiesz co, jeśli chodzi o komików, ale nie stand-uperów, to moim ulubionym takim aktorem komediowym jest Andy Samberg. On występuje w Brooklyn Nine-Nine na przykład. I ja po prostu tego kolesia uwielbiam, bo on potrafi zagrać wszystko, na przykład takich idiotów. Natomiast jeśli chodzi o stand-uperów, to nie będę ściemniać, że ja jakoś się tak bardzo interesuję tym tematem, natomiast bardzo sobie cenię z polskich na przykład stand-uperów Mieszka Minkiewicza. Natomiast jeśli chodzi o dziewczyny, to lubię Magdę Kubicką, bo ona jakby z tej piwnicy <laughs> wyszła, jakkolwiek to zabrzmi.
Oj tak.
Także lubię. Lubię też Wiolkę Walaszczyk za jej taką otwartość i bezpośredniość. Ja sobie takie cenię.
Oj tak. Szczerość do bólu.
Dokładnie.
Ostatnio odkryłam Jacka Whitehalla i myślę, że to jest właśnie takie 100% to, co mnie śmieszy. Z polskich komików Antoni Syrek-Dąbrowski. Jeżeli chodzi o kobiety, Magda Kubicka i Wiola Walaszczyk.
I jeszcze z zagranicznych kobiet to źle brzmi, <laughs> ale z zagranicznych komików, jeżeli chodzi o kobiety, to Whitney Cummings.
A jeszcze coś podsłyszałam, że nazwisko zobowiązuje do lubienia pewnego komika.
Tak, bo ja nazywam się Antoni Syrek-Dąbrowska, Alina Syrek, więc AS, AS, A Syrek. Zobowiązuje, nazwisko zobowiązuje.
Inicjały te same, więc może kiedyś uda się wystąpić.
Mam taką nadzieję. Może to zobaczy i zaprosi.
No dokładnie, dokładnie.
Muszę przyznać, że dosyć dużo oglądam rzeczy zagranicznych. Ta stand-upowa scena polska jest mniej znana. Bardzo lubię Amy Schumer, jeśli chodzi o kobiety, lubię Sarah Silverman, lubię Hannah Gadsby. Jeśli chodzi o mężczyzn, lubię Louisa C.K.'a, Rickiego Gervaisa. A jeśli chodzi o polską scenę, to całkiem podoba mi się Ewa Błachnio. Lubię też nie stand-uperkę, ale świetną komiczkę Aldonę Jankowską. I jestem tutaj jeszcze przed kilkoma pokazami, gdzie chciałabym poznać Wiolkę Walaszczyk i Dominikę Gwit.
No, Wiolka Walaszczyk to jest dość ciekawa osobowość. Mam nadzieję, że Ci się udaje. Ja jeszcze piony z Wiolką Walaszczyk nie zbiłam. Mam nadzieję, że to też przede mną. A jeśli chodzi o komików, to masz takich ulubionych, którzy na przykład wpływają bardzo na Twoje poczucie humoru.
No oczywiście. Michał Leja.
<laughs>
<laughs> Michał Leja oczywiście. No i tam paru innych.
No, a którzy to są paru innych, bo Michała Lej to właściwie kojarzymy wszyscy. Myślę, że też ma dużo fanów. Ja również bardzo lubię Michała Leję. Ale jeszcze ktoś może? Może ktoś z kobiecych... What's the noise?
Co się wydarzyło?
<laughs> Hejka! A może ktoś z kobiet? Jakieś kobiece stand-uperki?
Myślę, że Paulina Potocka to jest, myślę, taki...
Mhm. To jest...
<laughs> To jest taka osoba, która występuje i myślę, że taki kierunek, no wiadomo, nie identyczny, ale podobny, to jest coś, w jakim chciałabym się kierować.
No to fajnie, życzymy powodzenia. Dobra, a z czego jest Ci najłatwiej żartować jako kobiecie?
Prawdę mówiąc, już właśnie podsłyszałam trochę, podobnie uważam, że najłatwiej jest żartować z siebie, bo my kobiety też mamy różne kompleksy, nie ukrywajmy. I jakby żartowanie z siebie to jest takie próba walczenia, no jakby utrzymania takiego dystansu, oswajania się. Myślę, że najłatwiej jest nam żartować z takich tematów wspólnych, co mają wszyscy ludzie, na przykład właśnie randkowanie, Tinder, jazda samochodem. Ja też o tym mogłabym robić, wiecie, stand-up osobny. Także wspólne tematy, co ktoś też może powiedzieć, kurde, mam tak samo jak ty. To są najłatwiejsze, moim zdaniem.
Tak, zdecydowanie, tak.
Z nas samych, właśnie z sytuacji, jakie nam się przydarzają w życiu codziennym i jak było dzisiaj widać. <laughs> No i właśnie to, z czym się na co dzień mierzymy jako kobiety.
Dokładnie. Dzisiaj poruszyłaś temat tego, że my kobiety w 100% i nie ma przed tym żadnych sprzeciwów, <laughs> stroimy się dla facetów.
Nie ma. Nikt nie udowodni, że jest inaczej.
A jeśli chodzi jeszcze o tematykę żartów, to z czego jest Ci najłatwiej żartować?
Z siebie.
Zdecydowanie z siebie.
Tak, myślę, że z siebie.
Okej, czyli taka samokrytyka.
Nie no, pochwały.
A, pochwały!
Oczywiście, że pochwały. Nie krytykę tylko.
<laughs> Ja cię kręcę, ale stand-uperkę, narcyzkę. <laughs>
No trochę.
Z czego najłatwiej Ci jest żartować?
Te historie, które dotyczą mnie, te wpadki, które były moimi wpadkami, najpłynniej jest mi o nich opowiadać. Zawsze mam problemy, żeby opowiadać o historiach moich przyjaciół, przyjaciółek. Zastanawiam się, na ile mogę pewne rzeczy mówić, ale staram się to ubierać w tak uniwersalne historie, żeby one dotyczyły po prostu kobiet, mężczyzn, ludzi, a nie konkretnych osób.
No dokładnie, bo też w stand-upie chcemy czuć, że rozumiemy to, co się dzieje na scenie, to, co mówi dany komik. Co jest według Ciebie najłatwiejszym tematem dla kobiet do żartowania?
Na pewno żarty z siebie. <laughs> Jest to jak najbardziej komiczne i jak najbardziej na miejscu. Nikogo przy tym nie urazimy też, bo jakby tematy na scenie to jest wrażliwy temat, właśnie na przykład żarty z niepełnosprawności, z wojny i tak dalej.
Mhm.
Ktoś może znaleźć się, nigdy nie wiemy, kto siedzi na widowni, ktoś może poczuć się urażony, albo chociażby granie sceny, w której osoba jest nieuleczalnie chora. Też nie wiemy, kto siedzi na widowni i warto o tym zawsze pomyśleć.
Zdecydowanie tak. Więc w sumie to nawet odpowiedziałaś na kolejne moje pytanie, z czego jest najtrudniej Ci żartować i zdecydowanie z takich wrażliwych tematów, gdzie mogą się pojawić jednostki, których to może dotknąć. Czarny humor, coś takiego istnieje, ale może nie do końca, jeżeli czujemy się na siłach i jest nam to tak nie do końca obojętne, to może jednak lepiej pozostać przy temacie, który jest nam bardziej bliższy i bardziej taki przyjemny do żartowania. A jakieś trudne tematy, których nie chcesz do końca poruszać, bo sprawiają kłopot?
Mhm. Nie mówiłam nic o niepełnosprawności jeszcze. A poza tym to chyba udało mi się już przez tutaj kilka tych edycji podjąć naprawdę trudne rzeczy. Nazywam ten program Kij w mrowisko. Trochę jest takim kijem w mrowisko, więc mam nadzieję, że za chwilę nie będzie już żadnego tematu, z którym się nie zmierzę.
Mhm. Wow, no to <laughs> bardzo dalekosiężne plany. A z czego Ci najtrudniej żartować w takim razie?
Z takich stereotypów i takich rzeczy kontrowersyjnych trochę, bo ciężko mi jest to ograć i nie jestem pewna, czy to było zabawne.
Mhm.
I jak nie mam takiej stuprocentowej pewności, to już wolę tego nie powiedzieć, niż
Mhm. No, zdecydowanie. Myślę, że
to tak ma być takie.
Myślę, że przyjdzie jeszcze na to czas.
No myślę, że tak.
Myślę, że widać, że jesteś bardzo odważna, bardzo taka pewna siebie i no myślę, że scena jest to miejsce dla ciebie.
<laughs>
Jeśli chodzi dla kobiet, to myślę, że seks jest takim tematem, który jakby nie jest, jeżeli kobieta żartuje o seksie, jest ciężkie to do przyjęcia przez publiczność. Też religia i polityka to są takie tematy, z których trudno jest żartować.
Trudno, no trzeba mieć też na pewno duże doświadczenie i takie obycie, wyczucie i odwagę, żeby z takich tematów żartować, szczególnie kobietom.
Wyczucie. Dokładnie.
Rzeczywiście, ale to nie znaczy, że kobiety nie mogą być na scenie i nie mogą żartować i nie mieć bardzo hucznych i bardzo bogatych w reakcje publiczności występów.
Że się nie da.
Wiesz co, jako kobiety, może bym się bardziej stresowała tym, że facet nie zrozumie trochę babskiej perspektywy, ale się trochę tym nie przejmuję.
A.
<laughs> Natomiast myślę, że chyba wszyscy komicy mają taki problem z takimi śliskimi tematami, takimi jakby społecznie wrażliwymi, na przykład polityka, poglądy, wiara, no nie?
A. Mhm.
Osoby niepełnosprawne. Niektórzy, na przykład Abelard tam robił stand-up o niepełnosprawnej i spoko. Dla mnie to jest spoko, ale nie każda osoba zrozumie jakby przekaz. Także myślę, że to są takie tematy, z których ja mimo wszystko się...
Mhm.
Albo na przykład wojna, czy ofiary wojny, nie wiem, gwałt, to jednak są takie tematy, z których ja bym się mimo wszystko nie śmiała, bo nie wiadomo, kto siedzi na widowni i ktoś, no, różnie jest.
Mhm. No, to prawda, to prawda. Inaczej jak ktoś się z tym nie spotkał i traktuje to z dystansu, a inaczej jak ktoś jest ofiarą na przykład czegoś takiego, takiej sytuacji i wtedy czarny humor.
Dokładnie. Dam przykład, bo tak jak jest ten serial Afterlife, nie wiem, czy będziecie kojarzyć na Netflixie, z Rickiem G., którego też bardzo lubię, to tam właśnie było, że wyciągnęli go na stand-up i ktoś żartował z samobójstwa, a właśnie on właśnie zastanawiał się, czy się nie zabić, bo jego żona umarła i na przykład mi też mój kolega popełnił samobójstwo i w pewnym momencie ja bym nie umiała się z tego śmiać, bo już, jak to się mówi, been there, done that i no i trzeba trochę mieć taką wrażliwość, myślę.
Mhm.
Więc na takie tematy trzeba uważać.
No, zdecydowanie.
Chyba że się idzie po bandzie i ma się wyjebane. Co, czy się ktoś popłacze na widowni, no <laughs> to proszę bardzo.
Dokładnie, ale zauważyłam, niektórzy komicy jak dotykają kontrowersyjnych tematów, to na tyle ogólnie i na tyle umiejętnie z tego potrafią żartować, że rzeczywiście można mieć do tego dystans i chociaż no, z trudnych tematów czasem trudno jest zadowolić całą widownię.
Trzeba też dobrze ten temat zaopiekować, że tak powiem, na przykład wytłumaczyć, bo no to też.
No. Tak, dobrze do niego podejść. Trochę powijać, może nie powijać w bawełnę, ale tak.
Albo też puentę taką zrobić, że właśnie niby ktoś żartował, a tak naprawdę ta puenta jest taka dobitna, że sobie zdaję sprawę, kurde, on tak naprawdę z tego nie żartował, nie?
Tak.
I
Tak.
Zdecydowanie uważam właśnie, że komedia powinna polegać na tym, że zapominamy o problemach. W momencie, kiedy przychodzimy do takiego miejsca jak tutaj, to nie po to, żeby te problemy przywoływać, tylko właśnie, żeby się pośmiać i od nich oddalić. Więc żartowanie z takich zwykłych rzeczy.
Dokładnie tak. Dokładnie. Humor codzienny zawsze, zawsze na razie. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Polecam użytkowniczkę Allegrowicza.
Ja również.
<laughs> Fajna pogadanka w takim razie. Dzięki, Kasiu.
Dzięki, miło było poznać.
Dzięki. Zapraszamy na występy Kasi. <laughs> A w jakiej grupie występowałaś impro?
Występowałam w grupie, która się nazywa Impro Tacos. Było nas kilkanaście osób, a później
Uuu. To coś Meksykano.
miałam grupę Weszpalers.
Aha.
To akurat potem się tak złożyło, byłam ja sama i reszta chłopaków. <laughs> Było śmiesznie.
Okej.
I też byłam w sumie w babskim kolektywie, występowałyśmy jako Magenta, także różne były projekty.
Uuu. Ja cię kręcę. Doświadczona, doświadczona tutaj zawodniczka komediowa. No więc powodzenia w stand-upie w takim razie.
Nie dziękuję i do zobaczenia.
Trzymam kciuki za ciebie.
Dziękuję.
Fingers crossed. Dziękuję Ci, Asiu, za miłą rozmówkę.
Dziękuję również.
Powodzenia i trzymam za Ciebie kciuki w Twojej komediowej karierze.
Dziękuję, bardzo mi miło.
Życzę Ci wszystkiego dobrego na Twojej drodze komediowej.
Dziękuję.
No i Was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na kolejne edycje dziewczyńskich open miców w Artefakcie. Jak widać, kobiety też mają bardzo dużo do powiedzenia, bardzo dużo wartościowych, śmiesznych rzeczy, absurdalnych, ale i też takich codziennych. Także polecam. No i żegnam się z Wami bardzo gorąco. Trzymajcie się. Pa, pa.
Zapraszamy w maju na kolejną edycję, zapraszamy też nowe dziewczyny, zapraszamy nastolatki, seniorki. Chcemy, żeby to było różnorodnie, żeby było śmiesznie, ale też wzruszająco. Przychodźcie do nas tutaj do Artefaktu na dziewczyński stand-up.
Dokładnie tak. Trzymajcie się, pa, pa.